Idą chłopy brodem pierwszym. I idzie też Kamaz. Kamaz idzie szybciej brodem. No i dobra. Jeszcze trochę panoramy Bamu Wschodniego, w którym to jesteśmy praktycznie sami. Mijamy jakieś ciężarówki, ale bardzo mało. Droga cały czas dobra, nadsypka. Jeszcze mamy trzysta do Lenga, a potem dwieście gorszej drogi do Fewralska i będziemy odbijać na o, Federalkę. B A M Wschodni. Jechaliśmy sobie na taki kemp, zobaczcie. Rzeką dojechaliśmy od Bamu. I ja miałem straszną awarię na jelicie, musiałem tam skoczyć, ale udało się. A tu tą rzeką żeśmy sobie przyjechali i jutro sobie nią wrócimy, żeby być na takiej wyspie na środku zakola rzeki.